Cześć, dzisiaj będzie pierwszy odcinek z takiej serii technicznej na naszym kanale Sprawne Drukowanie z pakoprint. I dzisiaj chciałem właśnie pokazać taką alternatywę do tworzenia folderu sieciowego nie w SMB, a właśnie przy pomocy protokołu FTP. Zapraszam do dalszej części odcinka. Mamy taki program FTP Server Lite. Tutaj macie stronę do pobrania. Możecie też wpisać po prostu FTP Server Lite by Pablo i ściągamy download, zip, execute. Klikamy tutaj. Klikamy w FTP server, to znaczy wejdziemy w folder, w którym mamy to. Rozpakujemy. Nam się to tutaj zrobiło. I teraz skopiujemy sobie do folderu, w którym chcielibyśmy to dokładnie mieć, czyli na przykład na dysku C. Tworzymy sobie taki folder FTP. Cyk, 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 cyk. Tamten musimy skasować. Sobie kasujemy. Otwieramy. I tworzymy konto. Napiszę to i Paco. Ustawiamy sobie hasło. Musicie koniecznie zapamiętać. Home directory, dokładnie. No, momencik. Aha, tworzymy tutaj folder sieciowy, tak, dokładnie. Może to będzie skany. Czyli tutaj będą nam wpadać wszystkie skany. Pozwalamy na wszystkie opcje. I w ten sposób zakończyliśmy instalację. Otwieramy sobie nasz program. Możemy tutaj zmienić wiadomości. Zaznaczamy sobie Startup Settings, czyli że startujemy z Windowsem za każdym razem, ponieważ ten program musi działać w tle, żeby móc sobie skanować do tego FTP. Jeżeli macie to wyłączone, to będzie po prostu to nie działać. Automatycznie aktywujemy serwer i minimalizujemy ten program. I właściwie to tyle, jeżeli chodzi o konfigurację tego oprogramowania na komputerze. Teraz wejdziemy w konfigurację samej drukarki. Wpisujemy sobie adres IP urządzenia, którego chcemy zainstalować właśnie ten serwer. Wchodzimy zapisz adres, książkę adresową, klikamy FTP, ten sobie usuwamy.
I dajemy nowy. Użyjemy oczywiście FTP. Nazwa może być Paco. Niech będzie ulubioną. I teraz mamy adres hosta. Jak sprawdzić adres hosta? Wpisujemy sobie CMD, wiersz polecenia i musimy sprawdzić, jaki dokładnie mamy adres naszego komputera. W tym wypadku mamy dokładnie taki. Kopiujemy, wprowadzamy tutaj ścieżkę pliku, dajemy sam slashyk. ID użytkownika będzie Paco i hasło 1, 2, 3, 4 dokładnie. I dajemy OK. I teraz sprawdzamy, czy zeskanuje nam do folderu, tak jak tego planowaliśmy. Uwaga, folder skany na pulpicie. I sprawdzamy, czy urządzenie zaraz przyjmie nasz skan. Wybieramy skanuj do PC. Mamy już nasz folder, naszą nazwę użytkownika. Dajemy skanuj. Skanowanie zakończone. Sprawdzamy nasz folder do skanowania. I mamy w naszym folderze dokładnie zeskanowany plik. Plik został prawidłowo zeskanowany i aktualnie znajduje się w folderze skany na pulpicie komputera. I to by było wszystko. Pamiętajcie jedną ważną rzecz. Adres IP urządzenia musi być stały. Jeżeli cokolwiek się zmieni w adresie IP, niestety nie będzie to działało. Druga rzecz, program musi działać cały czas w tle, czyli trzeba pamiętać o tym, żeby te trzy rzeczy były cały czas odhaczone. Słuchajcie, sama instalacja nie zajęła więcej niż 2 minuty. Sprawdzenie tylko informacji odnośnie jaki mamy adres IP komputera, wprowadzenie to poprzez przeglądarkę do urządzenia, utworzenie nowego konta. I to tyle. Sami widzicie, da się prosto i sprawnie.